Kocie, gruba kulo. Zostajesz w Polsce. Jak się z tym czujesz?
Bardzo dobrze się czuję. Ja gorzej.
Bartosz, chodź się przytulić. Papa! Papa! To moja Hondzinka. Było mi z nią bardzo dobrze przez ostatnie 3 miesiące, ale zostaję. Jedziemy na lotnisko. No. Dobra, chyba siuszko. Ruszamy. Klikam start i mam nadzieję, że nie zapomnę wyłączyć tego, jak będę w tym pokoju. Zmiana planów, jedziemy jednak Hondą. Ale mgła! Jest godzina 5:15 i oczy mi się kleją, a to dopiero początek. Ale ładne słońce. Wylądowaliśmy w Frankfurcie. Jestem już w Frankfurcie. Miałam lot dwugodzinny i teraz mam przesiadkę. Lecę do Nowego Jorku i tam mam 3 godziny też. I później z Nowego Jorku do Tampy. Przespałam cały lot. Zasnęłam jeszcze, zanim w ogóle wystartowaliśmy i obudziłam się w momencie, w którym lądowaliśmy, dosłownie w którym tak uderzyliśmy. I teraz czeka mnie 9,5 godziny lotu.
Lot jest opóźniony, zamiast o 11 jest pół do drugiej. I siedzę i czekam. I zobaczymy, czy przejdę w ogóle na przesiadkę i tak dalej, więc no fajnie, fajnie się zaczyna. Ciekawie. Dostałam chusteczkę, dałam koc, dziwną poduchę. Mam swoją. Jestem w Ameryce, ale nie jestem w Nowym Jorku, jestem w Cleveland w stanie Ohio, bo była burza i nie mogłyśmy tam wylądować, więc przetransportowali nas do Cleveland i czekamy. Nie wiemy w sumie, co będziemy robić, bo albo będziemy wracać do Nowego Jorku i wtedy będę musiała ogarnąć jakiś nowy hotel, nowy lot do Tampy, albo wypuszczają nas tutaj i stąd muszę sobie ogarnąć lot do Tampy. Jeszcze tak nie miałam. Przez huragan i przez burzę jestem utknięta. Utkłam. Utknęłam w stanie Ohio, bo tutaj nasz samolot lądował, można powiedzieć, awaryjnie. Nie mógł w Nowym Jorku, bo była burza, więc wylądował tutaj. Miał lecieć do Nowego Jorku, ale przez 3 godziny siedzieliśmy w samochodzie i się nic w ogóle nie działo, więc kazali nam wysiąść, wysiedliśmy i jutro dopiero będzie rano leciał ten samolot, a ja oczywiście już straciłam ten swój lot przesiadkowy do Tampy i w sumie nie wiem, jak to będzie dalej. No, cała noc na pewno na lotnisku. Miało być inaczej. Co to jest w ogóle? To są kuleczki. Nie, to ja złą słomkę wzięłam. Jakie niedobre. Nie nadaje się do tej Ameryki. To jest bubble tea, ja nawet nie wiedziałam, że to jest bubble tea. Mam małą słomkę. Nie chce mi się wracać po dużo. Słońce wchodzi. Mam nadzieję, że to będzie już ostatni lot, bo już mam dość. Jestem bardzo, bardzo długo już na nogach. Jestem umordowana przeokropnie. Miał być happy vlog z tego, jak lecę na Florydę. A wyszła depresja. Tak oto prezentuje się ta wspaniała maszyna. To sobie wybrałam wrapa i sałatkę. Amerykańską kartę.
Jeszcze nie spadł. Jest. Jest. Dobra, robimy testing. Pierwszy leci wrap. Wygląda tak. Bez smaku. I zimne. Mam na jakiejś podłodze w ogóle. Bo już nie mam miejsc. A mam widoki na... O, tam jakiś poleciał. Teraz lecimy z sałatą. Lepsze niż wrap. Tak wygląda pokoik. Na razie rozpierdziel. I szczątki po huraganie. Tutaj już się ktoś ładnie rozłożył. No. Tak wygląda nasz pokój. Jest po prostu jeden wielki rozpierdziel. Mam łóżko wysokie, tak jak w Stanach. Tu mam szufladę, jeszcze wszystko jest puste. Jest po prostu rozpierdziel. No. Syf, jak nie wiadomo co. Jeszcze musimy przemeblowanie zrobić, bo nie wiemy jak to chcemy, żeby wszystko wyglądało, ale nie ma czasu w ogóle, bo tyle się dzieje, że nie ma czasu. Dobra, bluza jest. Eckert. Teraz szybkie śniadanko, idziemy na trening. Wczoraj nie było w ogóle czasu nagrywać. Nic. A to jest Gabi.
Hej!
Pierwszy raz na moim filmiku będzie Gabi. Jemy śniadanie, idziemy na trening.
Jest.
Mamy już nowe bluzy, nowy set.
Proszę bardzo, bardzo długie spodnie.
No, w końcu są bardzo długie.